Witam wszystkich serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić śledzie w trzech kolorach. Bardzo proste, łatwe i ciekawie się prezentujące, jeśli zrobicie je wszystkie trzy lub każdą z osobna. Zapraszam na przepis. Zaczynamy od śledzi w sosie curry. Mam tutaj czterysta pięćdziesiąt gram filetów śledziowych w oleju, które wymoczyłam przez około godzinę w wodzie i osuszyłam ręcznikiem papierowym. Oprócz śledzi będą nam jeszcze potrzebne ogórki korniszony. Pokroiłam sobie już trzy na deseczce, dosyć drobno. I jedną cebulkę czerwoną, taką niedużą, pokroiłam w kosteczkę. Oprócz nich potrzebujemy składniki do sosu i od niego zaczniemy. Wymieszamy w misce dwieście pięćdziesiąt gram kwaśnej śmietany osiemnastki, trzy łyżki majonezu, łyżkę musztardy francuskiej, płaska łyżeczka curry, szczypta kurkumy i szczypta chili. Też ląduje wszystko do naszego. To nie doprawiam na razie solą i pieprzem, ponieważ śledzie są już słone i dopiero na końcu, jak już wszystko połączymy razem, to wtedy ewentualnie doprawimy solą. Mieszamy wszystko razem w misce. Jezu, jak już pięknie pachnie. Dodajemy tą naszą cebulkę pokrojoną i ogóreczki. I zostało nam jeszcze w zasadzie tylko pokroić śledziki na paseczki. Takie na raz. No i w zasadzie nasze pierwsze śledzie są już prawie gotowe. Mieszamy wszystko razem.
Są naprawdę pyszne, aromatyczne od curry i fajnie chrupie gorczyca od musztardy francuskiej. Pyszne. Na kolejne dwa przepisy będziemy potrzebować matiasy, normalne z solanki, trzy do jednego przepisu i trzy do drugiego. Mam kupione ładne, jędrne, porządne matiasy i musimy je wymoczyć w zimnej wodzie. Najpierw wypłukać i ponownie zalać wodą. Tak, poleżą sobie przez godzinkę i wtedy zmienimy wodę. Śledzie moczyły się już przez godzinę. I teraz tak, do jednego przepisu trzy odłożę sobie na bok, bo będę moczyła je teraz odrobinę inaczej. A trzy zostawię tu, tylko oczywiście zmienię wodę na świeżo. Śledzie do naszego przepisu moczymy jeszcze kolejną godzinę. Ale musicie próbować, czasami jest to chwilkę krócej, czasami dłużej. Zależy, jak mocno zasolone są śledzie. W trakcie, jak śledzie dalej się nam moczą, na patelnię wlewamy pięćdziesiąt mililitrów oleju. Dwie cebule pokroiłam już w kostkę i jedną marchewkę starłam na tarce jarzynowej. I to wrzucamy wszystko na patelnię. Mieszamy i smażymy przez kilka minut. Jak się troszkę już podsmażyły, to dodajemy na patelnię pół szklanki wody, jedną łyżeczkę octu spirytusowego, trzy łyżeczki przecieru pomidorowego, łyżeczkę octu balsamicznego, płaską łyżkę cukru i jeszcze przyprawy, dwa ziela angielskie, jeden liść laurowy i około jednej trzeciej łyżeczki gorczycy.
Dodajemy również jeden ząbek starty czosnku. Wszystko razem mieszamy i dusimy jeszcze przez kilka minut, żeby warzywa wszystkie porządnie zmiękły. Gotowe, wyłączamy i zostawiamy do wystygnięcia. Warzywa nam już przestygły. Jak znajdziemy gdzieś liść laurowy i kulki, można je wyjąć. Wystarczy jeszcze dodać nasze wymoczone śledzie. Moczyłam je około dwóch i pół godziny, ale to najpierw musicie spróbować sobie, bo czasem wystarczy półtora godziny, a czasem trzeba nawet i trzy. W zależności jak mocno zasolone są śledzie. Wystarczy nam już teraz je tylko wymieszać, spróbować, czy jest dosyć soli. Razem jak spróbujemy. Jak dla mnie szczypta jeszcze by się przydała. Nie za dużo. I gotowe. Do kolejnego przepisu potrzebujemy trzech płatów śledziowych, które już wymoczyłam przez godzinę w wodzie. W tej chwili ją zmieniam na czystą. I oprócz wody dodam do śledzi ocet dziesięcioprocentowy spirytusowy, na tą ilość około trzech czterech łyżek. I zostawiam tak śledzie do moczenia na jeszcze około godzinę, półtora, w zależności jak słone są. Śledzie już wymoczone, osuszyłam lekko ręcznikiem papierowym. Oprócz śledzi do tego przepisu potrzebujemy jeszcze buraczki, trzy buraczki średniej wielkości, y, ugotowane do miękkości razem z marchewką, obrane ze skórki. Jedno jabłko, również obrane ze skórki, pół cebulki i majonez. Musimy wszystko pokroić w kostkę, oprócz śledzi.
Śledzie kroimy w drobne paseczki i również dodajemy do warzyw. Pozostało nam jeszcze tylko wszystko doprawić odrobiną soli i pieprzu i wymieszać wszystko z majonezem, około dwóch trzech łyżek. I gotowe. Śledzie w trzech kolorach gotowe. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą na andrzejki, Sylwestra lub każdą inną rodzinną imprezę. Są naprawdę smaczne. Jeśli Wam się podobało, udostępniajcie, subskrybujcie, komentujcie, próbujcie zrobić takie w domu. Piszcie koniecznie, czy Wam smakowały. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!